Ty możesz uratować ziemię, nawet jeśli o tym nie wiesz. My możemy ci powiedzieć, najpierw musisz się dowiedzieć. Biotelefony, ekokondomy, bionawozy, co? Gówno, cycling for recykling, GMO, co? Samo zło.
Bracie, wiedz, że w łonie Babilon i szum ją knieje. Siostro, jak patrzę na ten świat, to tracę nadzieję. Matko ziemio, ilu cię już przeorało? Ale co to dało? Noc ogród, myślę, jak cię to bolało. Czy tak być musiało?
Giną moi bracia świnie. Ty jesz rosół, moja rodzina ginie. Nie jem jaj, nie piję mleka. Gdybym musiał, wolałbym człowieka. Brzydzę się mięsem, jem parówki, lubię hot dogi, ale bez surówki. Jem liście, kasztany, otręby na zęby, a kamienie? A kamienie na trawienie.
Diabelskie pestycydy, nienawidzę GMO. Po co ci nawozy?
Po co ci nawozy?
Kocham prosto ogórki, wymiarowe śledzie i klonowane kozy.
Kozy.
Przepełnione fermy, dramaty kurczaków, ubój cielaków.
Biednych cielaków.
MC Donald, kurczaki z Kentucky i burgera król. Ty nie bądź taki!
Nie chcę czuć smrodu z fury, chcę poczuć łono natury. Ile w tym mieście hałasu, wolę zaszyć się w środku lasu. Płacą nam metki i korporacje, dajmy naturze tworzyć jej kreację. Zostawcie mnie w mej zielonej ojczyźnie, tutaj zapomnę o globalizmie.
Ty możesz uratować ziemię, nawet jeśli o tym nie wiesz. My możemy ci powiedzieć, najpierw musisz się dowiedzieć. Biotelefony, ekokondomy, bionawozy, co? Gówno, cycling for recykling, GMO, co? Samo zło.
Ja nigdy nie używałem lokówki, telewizora i lodówki. Też nie. Powstrzymajmy to, bo one pochłaniają prąd. Nie dla elektrowni jądrowych i nie dla elektrowni wiatrowych. Bo giną ptaki. Uważajcie zwierzaki.
Dziura ozonowa rośnie dnie i noce. Wyrzucam ten spray i wciąż się pocę. I będę się pocił, temperatura rośnie. Spływają lody, topnieją lodowce. Nie dość, że upał, to jeszcze UV. Co mówią media, nie będę ufał. Kwaśny deszcz, smog. Bracie, powiedz mi, co się z tym światem dzieje?
Nie budujmy autostrady, gdzieś muszą latać owady. Przywiążmy się do drzew, zachowajmy ptakom śpiew. Biurokracja nas uciska, zamykamy te schroniska. Stwórzmy światową kompanię, ratowanie zwierząt nie jest tanie.
Przestańmy wydobywać ropę, sami prosimy się o katastrofę. Otacza nas śmietnik, nasze dzieci ze śmieci zrobią kwietnik. My ręce bez wody, ja światło przed wyjściem na schody. Wolę brać się w worek, niż nosić futro z biednych norek.
Grube drzewa sadzimy, grube bobry chronimy, grube krowy doimy, grube śmieci palimy.
Ty możesz uratować ziemię, nawet jeśli o tym nie wiesz. My możemy ci powiedzieć, najpierw musisz się dowiedzieć. Biotelefony, eko kondomy, bionawozy, co? Gówno, cycling for recykling, GMO, co? Samo zło!